Witajcie w Wigierskim Parku Narodowym. To kolejne miejsce, które odwiedziłam. Tym razem trochę nie po kolei. E, miałam jakby swoje powody <laughs> osobiste, żeby być tutaj wcześniej i stwierdziłam, że wykorzystam tę okazję. Tu jest tak cicho, <laughs> spokojnie i śpiewają ptaki. Czuję się totalnie zrelaksowana i w ogóle jest tak cieplutko. W Suwałkach było dwadzieścia dziewięć stopni. Podejrzewam, że tutaj jest troszeczkę mniej, ale no jest niesamowicie i tu jest taka gęsta roślinność. Ale właśnie ta ścieżka ma formę takiej kładki, przynajmniej na początku, zobaczymy co będzie dalej. I chodzi się bardzo fajnie, wygodnie. W ogóle czuję się tu super już ze względu na ludzi, którzy tu pracują i zostałam tak miło przywitana. No niesamowicie. Na początek wybrałam ścieżkę edukacyjną Las, ponieważ zajechałam dopiero po południu i stwierdziłam, że właśnie wybiorę coś, co jest blisko, żeby nie marnować tych paru godzin, kiedy jeszcze jest piękna pogoda, ale jednocześnie y, siły na dłuższe wojaże, <laughs> na dłuższe wędrówki zostawiam na następny dzień. Nie wiem, czy to zobaczycie na nagraniu. O, teraz usiadła tu na gałęzi. Ważka sobie lata. Przed chwilą latała jak nakręcona, teraz tu przysiadła. O. <laughs> I teraz ścieżkę Las będę zwiedzać tak naprawdę od końca, od tablicy dwunastej. Tu jest prawdopodobnie jedenasta, zaraz tam podejdę. I w pewnym momencie po prostu przejdę na ścieżkę Suchary. I potem jakby wyjdę znowu początkiem ścieżki Las. Tak mi polecali panowie w parku i myślę, że to jest całkiem spoko opcja. Spójrzcie, jak tutaj jest malowniczo. No niesamowite. W ogóle mam takie poczucie, że podczas tej wędrówki <laughs> pożrą mnie owady i żadne psikadło mi nie pomoże. Ale jednocześnie nie wszystkie owady są takie, których wolałabym uniknąć. Są też piękne ważki, jak już wspomniałam, i widziałam niebieskiego motyla, który przysiadł w ogóle na liściach drzewa, tak dosyć wysoko i to było dla mnie też takie urocze. Także tutaj też jest bardzo ładnie. To jest zbiornik, który nazywa się Suchar jeden. Ja jeszcze jestem na ścieżce Las, ale tak naprawdę niedługo dojdę do tego łącznika, który, no nie takie może niedługo, ale <laughs> powiedzmy za drugie tyle, co przeszłam do tej pory, dojdę do łącznika pomiędzy tymi ścieżkami i się wtedy przemieszczę. Czy to wam nie przypomina zwierzęcia, które na dwóch łapach się opiera? Tutaj przy punkcie numer pięć można iść dalej do punktu numer cztery, albo można właśnie wykorzystać łącznik. To jest łącznik, który wiedzie na drugą ze ścieżek i teraz będę tędy szła.
I tutaj zmieniamy szlaki. Yy, zmieniamy kolor szlaku na niebieski. Jest i druga ścieżka. Jestem aktualnie nad jeziorem Suchar dwa. Tutaj trochę słońce daje w twarz, ale mam nadzieję, że mimo wszystko będzie widać tutaj brzeg. I tak ono wygląda. Powiem Wam, że nie jest <laughs> łatwo nakręcić tutaj cokolwiek. Najlepiej jak kręcę w ruchu, bo po prostu komary próbują mnie zeżreć. Także nie jest lekko. A tam jest wiewiórka przy tym środkowym <laughs> drzewie. O, tam. Ale nie wiem, czy ją widać i nie wiem, jak długo wytrzymam, zanim mnie zeżrą komary, bo jak stoję, to nie jest lekko. Punkt piąty z siedmiu na ścieżce. I tutaj będę szła za chwilę, ale tu warto podejść, ponieważ tam jest zbiornik Suchar cztery. Nad trójkę niestety podejść się nie da. Przynajmniej tak pokazuje mapa. Tak mówi też pan z parku, że kiedyś się dało, ale ludzie niszczyli i w związku z tym teraz tam ścieżki nie ma. Więc tutaj czwóreczka. Tym razem dotarłam nad większe jezioro, Jezioro Czarne, i tutaj będę szła dłuższy odcinek taką właściwie normalną drogą, ulicą, więc ciekawe, <laughs> czy te komary będą żarły mnie trochę mniej. Już mam parę ugryzień, przynajmniej parę widocznych i odczuwalnych. Zobaczymy, co będzie dalej. No to w drogę. Jak słychać, jest gwarno nad Jeziorem Czarnym. Tu jest kąpielisko, ale jest turbo ciepła woda. I kolejna gra wyobraźni. Ja tutaj widzę dzika. Głowę dzika. Tutaj wystartowałam, gdzie jest napis Wigierski Park Narodowy i tędy sobie wędrowałam. Tu, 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 tu. Tu zahaczyłam. Poszłam potem na ten łącznik. Tutaj, e, tutaj miałam iść e, tędy, <laughs> ale się zagapiłam i poszłam tędy. Więc cofałam się tu i potem tam. I potem znowu tutaj. I teraz poszłam czwóreczka, piąteczka, szósteczka, siódemka. I teraz jestem tu, gdzie ta zielona kropka, więc zostało mi dojście tutaj do trójki. Przy dwójce już byłam, jedynce, ale y, tędy i tak muszę wrócić. Tutaj już byłam, ale to, że <laughs> widzę znowu element nawiązujący do obozowiska łowców reniferów, oznacza, że koniec na dzisiaj. Wracam już do swojego punktu noclegowego.